Sploty Bartosz Nowowiejski, tak miało to być. Do produkcji siatek w północnej Polsce na tamten czas, czyli dwa tysiące dziewiąty rok, jak wszystko się zaczęło, to tak, to jest to pierwsza. Tak patrząc to pod względem samego nawet parku maszynowego i tak dalej, no to, to naprawdę mieliśmy się na tamten czas czym pochwalić, bo była to jedna z nowszych technologii w Europie. Wynikało to z tego, że surowiec, no wiadomo, jak najkrótsza droga transportu, mniejsze koszta. Skupisko było po prostu na Zagłębiu, czyli wokół Śląska. Dąbrowa Górnicza, Kraków, Huta zresztą w Sosnowcu, z Dąbrowy Górniczej, Czechy. My byliśmy nastawieni bardziej na eksport, na kraje skandynawskie, tutaj Dania, Szwecja, Norwegia, w związku z czym nam było bliżej w tą stronę. Im bliżej zachodu, tym lepiej. Druga sprawa to też była, że są to moje strony, powiedzmy, rodzinne. Przyjeżdżania na wakacje to nie, nie jest, nie jest przypadek, jako że planowane, o, szukało się miejsca, gdzieś jakaś strategia, broń Boże, nic takiego nie miało miejsca. Przyjeżdżaliśmy po prostu tutaj do rodziny za czasów studenckich pod namioty. Rzucał się w oczy piękny G P Z, także wiedzieliśmy, że pokłady energii tutaj będą bardzo duże. Bo od początku w zasadzie to punkt był taki, że miały być same sploty do sprężania betonu. To był nasz zamysł, ale no dwa tysiące ósmy, dwa tysiące dziewiąty czas kryzysu przyszedł. Były to czasy wtedy niepewne, jeżeli chodzi o jakiekolwiek inwestycje. Mieliśmy rozpoczęte rozmowy z producentami linii, z technologii, ale no stwierdziliśmy jednak lepiej wejść na coś stabilnego i gdzie mamy po prostu już jakiś rynek zdobyty i łatwiej będzie nam przejść, tak jak mówię na początku o tym eksporcie. Asortyment do zbrojenia betonu. Od prętów zbrojeniowych do siatek zbrojeniowych. W dwa tysiące szesnastym rozwinęliśmy się o no, nasz główny teraz wiodący produkt jako sploty sprężające do betonu i druty sprężające. Potocznie i w zasadzie w rynku jako oferowane to są jako P C Wire i P C Strand nazywane. Jeżeli chodzi o siatkę, głównie jesteśmy firmą eksportującą. Znikomy procent jest to rynek polski. Jeżeli chodzi o sploty do sprężania betonu, to jest to głównie rynek polski.
Jakość musi być, to nie ma o czym. Pierwsze to jest cena. Tutaj jednak cena, jakość musi być, muszą być spełnione normy jakościowe. W naszych przypadkach zwraca się uwagi na wytrzymałość tej stali, są to określone w danych normach i muszą być spełnione. Mamy swoje dwa laboratoria, od siatek jest oddzielne, od splotów jest oddzielne, jest wykwalifikowany personel. Zatrudniamy około sześćdziesięciu, średnio pięciu osób, z czego około ośmiu osób w biurze. Reszta praktycznie rzecz biorąc pracuje na, na produkcji właśnie w laboratorium, w magazyny. Rozwojowo patrząc, mamy grunt pod kolejne inwestycje. To jeszcze jest, jest jeszcze parę hektarów tutaj jest. Od tamtej strony, jak widać, no aż się prosi, żeby bardziej iść w taką, nie tyle co produkcję, bo tam nie ma miejsca po prostu, tylko w fotowoltaikę. W większości pozwoleń, dokumentów urzędowych mamy, mianowicie decyzję środowiskową czy decyzję o warunkach zabudowy. Teraz jesteśmy na etapie zbierania ofert od wykonawców, którzy będą ubiegać się w naszym imieniu o pozwolenie na budowę. No i do końca roku, no w zasadzie aż się prosi o to, aby zrobić, bo już z nowymi cenami energii może być różnie. Kolejnym etapem to jest zwiększenie mocy produkcyjnej na tej nowej hali w postaci nowej linii ciągarskiej.